trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odbędą się przedterminowe wybory prezydenckie na urząd prezydenta Rzeszowa. Wybory zostały ogłoszone po tym, jak dziesiątego lutego bieżącego roku ze stanowiska zrezygnował Tadeusz Ferenc. W związku z tym kadencja nowego prezydenta Rzeszowa będzie trwała zaledwie dwa lata. O fotel prezydenta miasta ubiegać się będzie czworo kandydatów. Ewa Leniart, wojewoda podkarpacka, kandydatka niezależna, popierana przez Prawo i Sprawiedliwość. Konrad Fijołek, rzeszowski radny, popierany przez P O, Lewicę, P S L i Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Marcin Warchoł, wiceminister sprawiedliwości, kandydat niezależny, popierany przez Solidarną Polskę, Porozumienie oraz byłego prezydenta Rzeszowa Tadeusza Ferenca. Grzegorz Braun, poseł Konfederacji. Przedstawię krótkie sylwetki wszystkich kandydatów oraz najbardziej istotne punkty z ich programów wyborczych. Zaznaczam, że biorę pod uwagę wyłącznie to, co zapisane jest w oficjalnych programach wyborczych tych kandydatów, a nie jakieś zapowiedzi z konferencji czy wywiadów. Oczywiście linki do oficjalnych stron kandydatów na urząd prezydenta Rzeszowa umieszczam w opisie pod nagraniem i zachęcam do zapoznania się z całością ich programów wyborczych. Ewa Leniart, absolwentka prawa filii Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Rzeszowie. W dwa tysiące czternastym roku uzyskała stopień doktora nauk prawnych na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach. W latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące piątego była kierownikiem referatu prawno-organizacyjnego w Instytucie Pamięci Narodowej Oddział w Rzeszowie. Następnie przez dwa lata pracowała w Urzędzie Wojewódzkim jako koordynator i dyrektor gabinetu wojewody Ewy Draus. W dwa tysiące siódmym roku wróciła do rzeszowskiego I P N, gdzie do dwa tysiące piętnastego roku pełniła funkcję dyrektora. Od dwa tysiące piętnastego roku była wojewodą podkarpackim. W związku z tym, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku została wybrana do Sejmu R P, zakończyła urzędowanie na tej funkcji. W dwa tysiące dwudziestym roku wróciła jednak na stanowisko wojewody podkarpackiego i w konsekwencji jej mandat poselski wygasł. Hasło wyborcze Ewy Leniart to Rzeszów ma moc. Program wyborczy pani Ewy jest tak skromny, że postanowiłem przedstawić wszystkie punkty z jej programu wyborczego. Rzeszowski Park Centralny, czyli nowe bulwary i tereny rekreacyjne. Miejski Fundusz Antysmogowy na wymianę kopciuchów. Zapewnienie ładu przestrzennego, modernizacja ulicy Kwiatkowskiego, nowe skwery, parki oraz deptaki, budowa wiaduktu w ciągu ulicy Wyspiańskiego z ulicą Hoffmanowej, roczny bilet trzysta sześćdziesiąt pięć na komunikację miejską, dzięki któremu jeden dzień jazdy będzie kosztował złotówkę. Budowa sieci ścieżek rowerowych łączących wszystkie osiedla. Podkarpackie Centrum Lekkoatletyczne, program rewitalizacji blokowisk, utworzenie stanowiska architekta miasta, dofinansowanie inicjatyw kulturalnych w Rzeszowie, budowa drogi południowej.
Rzeszowianie są dumni ze swojego miasta.
Rzeszowianie chcą po prostu dobrze żyć. A w związku z tym wiedzą, że tylko dobry, mądry i sprawnie działający prezydent, który od rana do nocy poświęca swój czas, aby rozwijać miasto, jest gwarantem tego, że ten rozwój będzie następował. I ja, drodzy Państwo, ze swoimi trzema filarami programowymi gwarantuję, że to nastąpi.
Konrad Fijołek, absolwent socjologii Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Rzeszowie. Od dwa tysiące drugiego roku radny miasta Rzeszowa. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątego był przewodniczącym Rady Miasta Rzeszowa, a od dwa tysiące czternastego roku jest wiceprzewodniczącym Rady. Hasło wyborcze Konrada Fijołka to Rzeszów jest najważniejszy. Najciekawsze i najważniejsze według mnie punkty jego programu to wprowadzenie stref wolnych od samochodów, ograniczenie zabudowy w centrum, dofinansowanie programu in vitro, Rzeszowskie Centrum Seniora, objęcie planami zagospodarowania przestrzennego jak największej części miasta, utworzenie stanowiska architekta miasta, zwiększenie finansowania budżetu obywatelskiego, powołanie Rzeszowskiej Rady Biznesu, zrzeszającej właścicieli i kluczowych menedżerów największych rzeszowskich przedsiębiorstw, wzrost środków w budżecie miasta na oświatę, zwiększenie liczby miejsc w żłobkach i przedszkolach, otwarcie przychodni oddziału geriatrycznego, rozpoczęcie budowy Podkarpackiego Centrum Lekkoatletycznego, budowa całorocznego, krytego basenu rekreacyjnego lub akwaparku oraz krytego lodowiska, rozbudowa ścieżek rowerowych do sąsiednich miejscowości oraz okolicznych lasów, zwiększenie budżetu na kulturę, program wsparcia budowy instalacji fotowoltaicznych, fototermicznych oraz pomp ciepła, utworzenie kolejnego, w pełni nowoczesnego, funkcjonalnego P S Z O K, budowa biogazowni do przetwarzania frakcji organicznej, wprowadzenie puszkomatów oraz butelkomatów, centra przesiadkowe Park and Ride, wspólny zintegrowany bilet M P K, M K S i kolei aglomeracyjnej, inwestycje w infrastrukturę drogową, budowa obwodnicy południowej, Wisłokostrada łącząca ulicę Rejtana wzdłuż Wisłoka do mostu przy ulicy Ciepłowniczej, połączenie ulicy Wyspiańskiego z Hoffmanowej.
Jestem jedynym kandydatem w tych wyborach, który jest rzeszowianinem. I dla mnie tak naprawdę to miasto było, jest i zawsze będzie najważniejsze. Moi kontrkandydaci mieli w życiu ważniejsze momenty i były dla nich sprawy ważniejsze, a to kariera parlamentarna, a to kariera rządowa czy poselska. Dla mnie Rzeszów zawsze był najważniejszy.
Marcin Warchoł, absolwent prawa na Uniwersytecie Warszawskim. W dwa tysiące osiemnastym roku otrzymał na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego stopień doktora habilitowanego nauk prawnych. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siódmego był asystentem ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro. Od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące dziesiątego roku był asystentem Rzecznika Praw Obywatelskich Janusza Kochanowskiego. W latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dziewiętnastego był podsekretarzem stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku pełni funkcję sekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku jest posłem na Sejm R P. Hasło wyborcze Marcina Warchoła to dobra kontynuacja. Najważniejsze i najciekawsze według mnie punkty jego programu to stworzenie systemu jednego biletu M P K, M K S, P K S i P K P, centra przesiadkowe Park and Ride, zagospodarowanie Zamku Lubomirskich, budowa nowych żłobków i przedszkoli, budowa i remont mieszkań socjalnych, budowa nowych mieszkań dla rodzin w Rzeszowie z wykorzystaniem rządowych programów, Rzeszowskie Centrum Aktywizacji Seniorów, budowa kolei jednoszynowej Monorail, budowa południowej obwodnicy miasta, dokończenie ringu wraz ze zjazdem na A cztery, dokończenie centrum komunikacyjnego poprzez połączenie dworców P K P, P K S i M P K, budowa Podkarpackiego Centrum Lekkiej Atletyki, budowa akwaparku oraz lodowiska, duży program budowy ścieżek rowerowych, wodny park rozrywki, zagospodarowanie rzeszowskich bulwarów, program wymiany pieców i likwidacji kopciuchów, rozbudowa budżetu obywatelskiego, nowa polityka przestrzenna, rozbudowa deweloperska z zapewnieniem zielonej infrastruktury, inwestycje w nowoczesne, ekologiczne systemy recyklingu.
Z tego grona kandydatów mam Państwu do zaoferowania największe doświadczenie w zarządzaniu ludźmi, największe, najlepsze wykształcenie oraz zaplecze w postaci prezydenta Tadeusza Ferenca. Chcę dobrej kontynuacji, a nie ataku na wspaniały dorobek Rzeszowa dwóch dekad. Chcę łączyć, nie dzielić. Chcę budować, nie hejtować. Moja oferta jest prosta. Jeśli Państwo chcecie dobrej kontynuacji z dalszym wpływem pana prezydenta Tadeusza Ferenca, to głosujcie na mnie. Jeśli chcecie eksperymentu, podziałów i hejtu, głosujcie na moich konkurentów.
Grzegorz Braun, absolwent polonistyki na Uniwersytecie Wrocławskim, ukończył studia reżyserskie na Wydziale Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego. W latach osiemdziesiątych działacz opozycji i współorganizator pierwszych akcji Pomarańczowej Alternatywy. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery był publicystą oraz członkiem redakcji Fronda. Jako reżyser filmowy ma w dorobku ponad dwadzieścia tytułów. Są to między innymi Towarzysz Generał oraz Plusy dodatnie, plusy ujemne. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku jest posłem na Sejm R P. Hasło wyborcze Grzegorza Brauna to Nowy impuls dla Rzeszowa. Najważniejsze i najciekawsze według mnie punkty jego programu to opracowanie planu zagospodarowania przestrzennego dla całego miasta, utworzenie stanowiska architekta miasta, dokonanie integracji infrastruktury drogowej i przesyłowej obszaru, przeprowadzenie integracji transportu publicznego obszaru, centra przesiadkowe Park and Ride, przeprowadzenie strategicznych inwestycji w mieście, takich jak wiadukt łączący ulicę Hoffmana z Wyspiańskiego, Obwodnica południowa i północna, most łączący ulicę Generała Dworaka z ulicą Batorego, otworzenie rynku usług komunalnych dla lokalnych przedsiębiorców, utrzymanie opłat i podatków lokalnych na umiarkowanym poziomie, uporządkowanie struktury mieszkań komunalnych, pozostawienie w domenie publicznej mieszkań socjalnych oraz lokali tymczasowych, finansowanie szkół przez bon edukacyjny oraz opieki przedszkolnej przez bon przedszkolny, odbudowanie przy udziale organizacji przedsiębiorców i wyższych uczelni szkolnictwa zawodowego na poziomie średnim i zasadniczym, wsparcie i rozbudowa osiedlowych wielofunkcyjnych centrów kultury, porządkowanie i rozbudowa terenów rekreacyjnych i parków, rewitalizacja zdewastowanych obszarów, w tym przede wszystkim Zalewu Miejskiego, rozbudowywanie i modernizacja infrastruktury sportowej, w tym szkolnej, i szerokie udostępnianie jej mieszkańcom, opracowanie i wdrożenie systemu indywidualnych programów dla grup wykluczonych społecznie, pozwalających im na trwałe wyjście z trudnej sytuacji życiowej, wprowadzenie talonu opiekuńczego do finansowania opieki nad niesamodzielnymi seniorami i osobami niepełnosprawnymi, utworzenie systemu mieszkań monitorowanych i D P S-ów dla niesamodzielnych seniorów, stworzenie programu Praca za czynsz dla zadłużonych lokatorów mieszkań komunalnych i innych dłużników miasta, wprowadzenie i egzekwowanie zasady bezpośredniej odpowiedzialności materialnej sprawców za wyrządzone szkody, rozwijanie systemu monitoringu miejskiego w rejonach szczególnego zagrożenia, roztropne zarządzanie finansami miasta poprzez tworzenie budżetów celowych, podjęcie działań na rzecz utworzenia piątej Dywizji Karpackiej.
Wracajmy do normalności. Dzieci do szkół, przedszkoli, studenci na rzeszowskie uczelnie. Przecież to jest zagłębie edukacyjne, przecież to jest nasz przemysł regionalny, a teraz świecą pustkami. Te gmachy, w których wznoszenie angażowało się także miasto Rzeszów, to po prostu niegospodarne. Do tego nie wolno dopuścić. Pacjenci do lekarza, ale klienci do restauracji. Życie niechaj wraca do Rzeszowa. Jako jedyny kandydat, który nie reprezentuje dotychczasowych układów, mogę dać nowy impuls rozwojowi naszego miasta.
W mojej opinii pierwszą turę wyborów wygra Konrad Fijołek, którego program wyborczy jest wyjątkowo rozbudowany i szczegółowy, a w drugiej turze spotka się on z kandydatką wspieraną przez PiS, panią Ewą Leniart. Byłoby ciekawie, gdyby do drugiej tury dostał się Grzegorz Braun, chociaż jest to według mnie mało prawdopodobne. Ostatecznie Konrad Fijołek wygra. Program wyborczy którego z kandydatów najbardziej przypadł Wam do gustu? Kto według Was wygra te wybory? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.